Cześć Paweł.
Cześć, witam Cię.
Biznes to produkty i usługi. Zapytajmy na początku, za co ludzie najchętniej dziś zapłacą?
Za wszystko. Według mnie nie ma takiej rzeczy na świecie, która by nie mogła być produktem lub usługą. Nawet rzeczy, które się wydają nam absurdalne, ludzie są skłonni kupić i za nie zapłacić. Oczywiście adekwatną cenę.
Jak tworzyć produkty i usługi? Gdy myślimy o naszym biznesie, to na pewno zastanawiamy się, jak go sprofilujemy, jak stworzymy produkt. Ty co doradzasz?
Kwestia przebadania rynku, w jakiej formie ludzie potrzebują naszego produktu. Często nam się wydaje, my oceniamy przez swój pryzmat, tak, że rynek coś będzie chciał, będzie czegoś potrzebował, ponieważ ja tego potrzebuję albo ja chcę. Badanie rynku jest niezbędne do tego, żeby się zorientować, czy to nie jest tylko taka nasza iluzja, takie wyobrażenie o tym. My lubimy lody na patyku, więc nam się wydaje, że wszyscy będą kupowali lody na patyku i jedli lody na patyku. A tymczasem na przykład 90% ludzi woli lody w wafelku, tak? Ale my o tym nie wiemy, ponieważ filtrujemy rzeczywistość, filtrujemy świat przez pryzmat naszych wyobrażeń i naszych chcieństw. Natomiast badanie rynku bardzo dobrze jest w stanie pokazać to, jakie są preferencje rynku i jak ten sam produkt, którym są lody, można zaimplementować z dużym sukcesem.
Badanie rynku to brzmi strasznie poważnie i zapewne bardzo dużo kosztuje. Jak jest naprawdę?
Badanie rynku można przeprowadzić nawet za kilka tysięcy złotych. Są firmy, które się w tym specjalizują. Jeśli to nie są jakieś bardzo rozległe badania, to istnieje bardzo dużo różnych danych pochodzących z rynku, które pokazują nam, jakie są po prostu preferencje społeczne, tak? Również warto się zastanowić, jeśli już jakiś produkt sprzedajemy, czy parametry tej sprzedaży nie są właśnie do przekalibrowania, tak? Czyli powiedzmy, jak już jesteśmy w przykładzie lodów, tak? Może się okazać, że ludzie na przykład chętniej kupią mniejsze gałki lodu, bo będą chcieli spróbować więcej smaków, a chodzi im o to, żeby ta gałka była tańsza. Na przykład, to jest oczywiście jeden z przykładów. I wtedy znowu ten sam produkt, ale inaczej skalibrowany, inaczej podawany, jest dla rynku wygodniejszy. I nagle się okazuje, że sprzedaż wzrasta powiedzmy o 30%. I biznes, który był nierentowny, nagle staje się rentowny.
Czy ty pochwalasz, popierasz łączenie produkcji i usługi, czy raczej firmy, które zajmują się produkcją, powinny się skupić tylko na niej, a inne w branżach usługowych powinny się skupić na usługach?
Łączenie produktów z usługami to jest bardzo dobry pomysł. Uważam, że często podwyższa potencjał danego biznesu. No wyobraźmy sobie na przykład zakład fryzjerski, który świadczy usługi. Tak? Przychodzą ludzie, strzygą się, panie nakładają farbę, no generalnie usługi fryzjerskie. I teraz jest potencjał do sprzedaży produktów, ponieważ jest taki moment, gdzie ludzie sobie siedzą w poczekalni i w tym czasie mogliby na przykład sobie pooglądać różnego rodzaju szampony, różnego rodzaju odżywki i mogliby coś dodatkowo jeszcze kupić. Jeszcze jakby mieli do tego jakąś informację z tym związaną, to ten zakład fryzjerski mógłby zwiększyć swoje obroty poprzez właśnie dodatkową sprzedaż tych produktów. I na odwrót, powiedzmy, że ktoś handluje oponami, tak? Sprzedaje opony. To być może dobrym pomysłem jest założenie obok punktu wymiany opon, tak żeby ludzie, którzy kupują te opony, od razu mogli sobie je we własnym aucie wymienić. To jest naturalne w biznesie, tak? Warto zdecydowanie łączyć sprzedaż produktów z różnego rodzaju usługami dodatkowymi.
Zdarzyło ci się, że przed przedsiębiorca, który mówi: słuchaj, mam świetny produkt, świetną usługę, ale sprzedaż idzie jak krew z nosa. W ogóle się to wszystko nie spina.
No oczywiście, że tak, ponieważ trzeba sobie zadać podstawowe pytanie, czy miejsce, w którym sprzedajemy nasz produkt, choćby nie wiem, jaki był dobry, właśnie jest przeznaczone do tego, czy jest kompatybilne z tym produktem. Bo może się okazać, że ten produkt przeznaczony jest do zupełnie innego środowiska, na przykład środowiska biznesowego, tak? Albo jakiegoś specyficznego środowiska zawodowego. Więc podstawowe pytanie brzmi, czy produkt, który chcesz sprzedawać, czy usługa, którą chcesz oferować, jest odpowiednio, można powiedzieć, dystrybuowana w odpowiednich kanałach dystrybucji skierowanych do danego konkretnego odbiorcy. A może nie jesteś we właściwym kraju, a może nie jesteś we właściwych środowiskach. Tak? To wszystko są pytania, na które trzeba sobie odpowiedzieć, bo czasem to nie jest kwestia produktu. Problem nie tkwi w produkcie czy w usłudze, tylko w miejscu, w którym go oferujesz. To jest podobnie bardzo jak z wodą, tak?
Woda w markecie kosztuje złotówkę, woda powiedzmy na lotnisku kosztuje 10 zł czy 12 zł, woda na pustyni być może będzie kosztowała 100 zł, tak? W pewnych okolicznościach. Zastanów się nad tym.
Jak powinniśmy określać naszą cenę usługi czy produktu?
No to tutaj wszedłeś, można powiedzieć, w temat rzekę, tak? Ja proponuję, żebyśmy kiedyś zrobili taki odcinek poświęcony psychologii cen, bo to jest niesamowicie ciekawe, w jaki sposób optymalizując ceny można wysoko podnieść zyskowność danego biznesu. Natomiast cena to jest taka wypadkowa możliwości tego, ile ktoś jest w stanie zapłacić za coś, kwestii konkurencyjności, tak, czy dana cena nie odstaje od tego, co proponuje nasza konkurencja, kosztów związanych z wytworzeniem danego produktu albo usługi. Na to się składa bardzo, bardzo wiele elementów. I my tą cenę musimy sobie dobrze przemyśleć. Proponowanie takiej ceny nie powinno być przypadkowym procesem, że a dobra, to dajmy tutaj te pierogi po 12 zł, a tutaj damy stek po 27. Nie? To w ten sposób nie powinno wyglądać. Proponowanie cen rynkowych to jest bardzo złożony proces, powinniśmy temu poświęcić dużo uwagi.
Małymi kroczkami czy dużą łyżką? Innymi słowy, czasami lepiej wejść w biznes, gdzie, że tak powiem, robimy wynik i obroty skalą, czy lepiej właśnie pójść w wysokomarżowe usługi i produkty, gdzie nie musimy się urobić, a szybko zarobimy duże pieniądze.
Słynna odpowiedź psychologów, to zależy, tak? To zależy od branży, to zależy od naszego potencjału, czy my mamy chęć i potencjał rozwijać ten biznes. Taki plan, że coś, co robimy teraz, jest jedynie etapem przejściowym, a może komuś będzie dobrze w tym, co robi zupełnie lokalnie, tak? Na przykład chce prowadzić lokalną piekarnię, a nie chce od razu zakładać jakiejś wielkiej sieci. I wtedy on musi położyć nacisk na zupełnie inne rzeczy, ponieważ w momencie, kiedy chcemy skalować biznes, chcemy tworzyć filię, chcemy go rozwijać tak dynamicznie, to musimy o tym gdzieś wiedzieć, musimy się odpowiednio do tego przygotować i inaczej nieco konstruować marketing, inaczej konstruować logistykę tego biznesu.
Energia, emocje, one są niezbędne w biznesie, ale o tym już w kolejnym naszym odcinku. Natomiast wcześniej warto poszerzyć swoją wiedzę o produktach i usługach na Twoich warsztatach.
W jaki sposób tworzyć produkty i usługi, w jaki sposób konfigurować, można powiedzieć, cenę tych produktów, tych usług, co jest jednostką sprzedażową Twoją, co może nią być, w jaki sposób poszerzać asortyment. To wszystko na warsztatach Holistyka w biznesie poświęconych produktom i usługom. Serdecznie zapraszam.